Siemaneczko, z tej strony Dominik YouTube. Dzisiaj zagramy sobie w Pokemon Quest. Oczywiście graliśmy w tą grę już na moim kanale. Był to drugi, yy, nie pamiętam, czy to był drugi czy trzeci odcinek na moim kanale. Oczywiście piszcie w komentarzach, czy to był drugi czy trzeci lub czy trzeci odcinek. Dobrze. Oczywiście odinstalowałam to, a niestety mi się nie zapisało, więc zacząłem sobie za od nowa i mam nowych, nowe Pokemony superowe. I widzicie te zadowolone. A to co? A mam Spearow. Cofam to, cofam, cofam, cofam. Jeszcze raz. Cofam. Cofam, cofam to. Co mówiłem o tobie, Spearow. Edit Team. Okej, oczywiście zamierzam sobie wzmocnić. Bo jest jakby to o y, dobra, lepszy ten niż to coś. Training. Ciekawi mnie, który muszę mieć poziom, żeby mój, mój Vulpix wyewoluował. Więc tak, tu damy se. Gdzie on? A tu. I Spearow. Oczywiście złapałam Goldina. Jest. Nie wiem, co się stało. No tak, trafił. No i może zaczniemy od tego, że jego zamienimy. Nie, Zubata nie. Większe zaufanie mam do Psyducka. Co ja? Hmm, okej. Nie no.
Nie będę zmieniał mojego składu, choć miałem stary U w składzie. Ale co tam? Ach, przeszedłem trzy i jest trzy pierwsze poziomy i jestem na czwartym. Gdzie to on jest? A tu, tu muszę przejść dwie walki, żeby zupkę. Aha, zupkę, zupkę. Dobra, wkurzyło mnie to teraz. Okej, z przyjemnością usunę, bo w większości to mam dość. Dobra, nawet te mocne usunę. Nie no, litości. Okej. Chwila. No niestety, nie zagram. Ale myślę, że to by było na tyle. Cześć.